Niedawno informowaliśmy o problemie ośrodków szkolenia z podstawianiem własnych pojazdów na egzamin w toruńskim WORDzie. Dyrektor ośrodka egzaminowania na podstawie wewnętrznego regulaminu nakładał na właścicieli ośrodków szereg wymogów dotyczących estetyki pojazdu szkoleniowego. Pojazd nie mógł posiadać żadnych reklam bądź informacji, które można uznać za handlowe. Sprawa oparła się o Urząd Marszałkowski. Marszałek podważył prawomocność regulaminu dyrektora. Ośrodki szkolenia mogą podstawiać pojazdy w firmowych barwach. Mają spełniać ustawowe wytyczne dotyczące warunków technicznych. Nie muszą zasłaniać reklam. Nie ma obaw o to, że będą antyreklamą dla działalności toruńskiego WORDu. To już pewne, w maju zostaną odmrożone WORDy. Większa część ośrodków egzaminacyjnych wznowi pracę w pierwszej połowie maja. Odmrażanie przebiegać będzie etapami. Nie każdy WORD wznowi od razu egzaminowanie w pełnym zakresie kategorii. W pierwszej kolejności przeprowadzane będą egzaminy teoretyczne oraz egzaminy praktyczne na kategorie ciężkie i motocykle. Stopniowo wprowadzane zostaną egzaminy na kategorię B. Możemy spodziewać się zmian w zasadach przeprowadzania egzaminu, chociaż zmiany będą dotyczyć dodatkowych wymogów sanitarnych. Więcej szczegółów na stronach lokalnych ośrodków egzaminowania. Komenda Główna Policji podała wstępne statystyki zdarzeń drogowych, do których doszło podczas majówki. Liczby są mniejsze, jednak to wcale nie daje powodów do radości. Chociaż ruch na drogach był mniejszy i wypadków było mniej, to zginęło w nich więcej osób. Mniejszy ruch przekłada się na wyższe prędkości pojazdów. Jak podaje policja, doszło do stu osiemdziesięciu czterech wypadków, w których zginęły dwadzieścia trzy osoby, a dwieście jedenaście zostało rannych. Zatrzymano tysiąc sto dziesięć kierowców jadących pod wpływem alkoholu. osiemset trzydzieści osób przekroczyło prędkość w terenie zabudowanym o ponad pięćdziesiąt kilometrów. Dla przykładu ubiegły rok to trzysta pięćdziesiąt sześć wypadków, w których zginęły trzydzieści cztery osoby, a czterysta dwadzieścia pięć zostało rannych. Jednak majówka była dłuższa i nie było komplikacji związanych z epidemią. Kontrowersje może wzbudzić opracowywany projekt ustawy o drogach publicznych. Według jego założeń Ministerstwo Infrastruktury będzie mogło zbierać i analizować dane dotyczące lokalizacji pojazdów i kierowców. Analizowanie danych ma usprawnić zarządzanie ruchem drogowym. System umożliwi gromadzenie pełniejszych danych, a to umożliwi weryfikowanie natężenia czy płynności przemieszczania się pojazdów. Opracowywany system nadzoru już wzbudza obiekcje. W parlamencie pojawiły się głosy sprzeciwu, według których przygotowywany system to przede wszystkim skuteczny kaganiec. Epidemia koronawirusa przyniesie zmiany w różnych dziedzinach życia. Chociaż części nie jesteśmy w stanie przewidzieć, to ekspert portalu Social Press przygotował wstępną analizę przekształceń w obrębie nawyków konsumenckich, które przynosi SARS-CoV dwa. Pierwszym widocznym trendem będzie ograniczenie konsumpcji. Wiele firm wycofało się na trwałe w przestrzeń internetu. Okazało się, że sprzedaż wirtualna jest dochodowa. Przymusowa izolacja wpływa na zrównoważenie relacji z ludźmi z naszego otoczenia. Nie spędzając tyle czasu w pracy, wyciszamy relacje ze współpracownikami. Zmieni się także stosunek pomiędzy pracodawcą a pracownikiem. Wiele marek zmieniło sposoby komunikowania się z klientami. Więcej akcentów stawia się na społeczną odpowiedzialność biznesu.